Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 14 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszym pierwszym czytaniu, kochani, z Księgi Wyjścia Mojżesz wstawia się za niewiernym ludem, który sporządził sobie cielca ze złota, byka ze złota i powiedział, że to jest nasz Bóg, który nas wyprowadził z niewoli egipskiej. Bardzo to zasmuciło Pana Boga do tego stopnia, że postanowił uratować to, co jeszcze jest nieskażone, a więc Mojżesza i jego najbliższych, a wszystkich innych wyniszczyć, w tym celu, aby uratować to, co jest dobre. Mojżesz prosił Pana Boga, aby uspokoił swój gniew, aby Egipcjanie nie powiedzieli, że Pan Bóg wyprowadził ich na próżno po to, żeby ich wytracić, aby Pan Bóg dał im jednak szansę, szansę na nawrócenie. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, natomiast Jezus dyskutuje z Żydami, którzy nie dopuszczają myśli, że Mojżesz był tylko zapowiedzią tego orędownika, który wstawiał się za swój lud, lud niewierny. Jezus był kimś więcej. Był osobą, który nie tylko prosił Pana Boga o miłosierdzie, ale sam przypłacił to życiem, to znaczy oddał swoje życie za swoje owce. Ta kara, która czekała niewierny naród, została przyjęta przez Jezusa i Jezus za nasze grzechy umarł i później zmartwychwstał. Żydzi zatrzymali się na Mojżeszu, nie poszli dalej. Czasem może zdarzyć się również nam, że my nie docieramy do Pana Jezusa, że zatrzymujemy się na jakimś człowieku, na jakiejś idei czy ideologii, podczas gdy Pan Jezus jest centrum wszystkich wydarzeń. Zastanów się teraz, co jest dla ciebie twoim cielcem, twoim takim bykiem ze złota. Czy jest może twoja praca, może twoja ambicja, może jakiś twój nauk, może pieniądze na pierwszym miejscu są twoim Bogiem, być może jakaś twoja przyjemność, być może firma, być może partia polityczna, być może jakiś klub sportowy, a być może ty sam jesteś takim cielcem dla siebie. Wielokrotnie, kochani, na Zielonym Pastwisku powtarzamy te słowa, że jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko jest na właściwym miejscu. I człowiek tak naprawdę nic nie traci wtedy, kiedy Pana Boga stawia w centrum. Wprost przeciwnie, jego człowieczeństwo jest takie lepsze, pełniejsze. Również podejście do drugiego człowieka jest takie bardziej zdrowe i piękne. Choć dzisiejszy fragment, kochani, z pierwszego czytania z Księgi Wyjścia tego nie obejmuje, tych wydarzeń, to wiemy, co było dalej, że Mojżesz zszedł na dół, wziął tego cielca i porąbał na wiele kawałków, po prostu go zniszczył. I trzeba nam, kochani, abyśmy przyszli do Pana Jezusa, który nie jest tylko orędownikiem, ale jest kimś, kto za nas umarł, za nasze grzechy, za wszystkie nasze bożki, które wymagają, aby były zniszczone. Trzeba, byśmy przyszli i oddali Panu Bogu to wszystko, co jeszcze Jemu się nie podoba, aby On to zniszczył, aby na gruzach tego powstało coś pięknego.
I niech w tym pomoże nam Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.